Dzień dobry po weekendzie. Rozpoczynamy szósty dzień sprzedaży D N A, edycja druga, szósty z dziesięciu. I dziesięć minut w lesie z rana sprawia, że ten dzień będzie lepszy niż bez tych dziesięciu minut w lesie z rana. Tak, startujemy. Zacznijmy od tego, co się wydarzyło od piątku. Tak jak mówiłem w piątek, żaden mailing nie wyszedł w weekend, za to wyszło sporo różnych treści na sociale. Sobie je pokolejkowałem, a niektóre pododawałem bezpośrednio w weekend właśnie. Czyli dwie prezentacje z D N A Conf, czyli dwa kawałki powycinane z webinara z uczestnikami, który robiłem w czwartek. Jeden mem architektoniczny, który przygotowała Magda i który fajnie się klikał w reklamach. To go puściłem jako niereklama. I dodatkowo jeszcze... Aha, screenshoty opinii o D N A z informacją, że już dziś, właśnie teraz, w poniedziałek rano startuje nowa edycja, startują nowe lekcje, więc warto dołączać. I taki jeszcze tip, jak publikuję jakiekolwiek wideo, to ja je publikuję, e, po pierwsze na YouTubie i wtedy lecą w sociale wszystkie linki do tego YouTube'a, ale dodatkowo publikuję to też jako natywne wideo na face-, na fanpage'u, czyli robię po prostu upload wideo i to sobie też idzie jakoś tam godzinę, dwie godziny, trzy godziny po publikacji na YouTubie. Zawsze to do jakichś tam kilkunastu, kilkuset, czy może kilku tysięcy czasami nowych osób to dotrze. I w weekend zawsze zakupy są gorsze, ten wskaźnik sprzedaży jest słabszy i nie zależy mi w weekend na maksymalizacji tego wskaźnika, czyli żeby jak najwięcej osób w weekend kupiło, bo to się i tak nie wydarzy. Zależy mi na tym, żeby szczególnie w sytuacji, w jakiej teraz się cały świat znajduje, gdzie wszyscy w głowie mają głównie jedną rzecz, żeby jednak robić takie wrzutki i przypominać, słuchaj, nie tylko są takie złe rzeczy na świecie, pomyśl o tym D N A. Miałeś pomyśleć, miałaś się zastanowić, czy warto, czy nie warto, miałaś to zrobić w weekend, teraz jest weekend, zastanów się. I mam nadzieję, że te zastanowienia się pojawiały, te refleksje pojawiały się w głowie, a czy faktycznie tak było? O tym się dowiem dzisiaj, w poniedziałek, bo za dosłownie ile? siedem minut, bo jakoś jest chyba teraz ósma, za jakieś, więc za kilka minut po weekendowej przerwie wychodzi kolejny mailing. Co w nim jest, to ja zaraz pokażę. I tam prawdopodobnie znów pojawiły się odpowiedzi właśnie na te moje pytania z piątku i z czwartku, czyli dlaczego nie kupujesz? Pojawi się sporo odpowiedzi, sporo wątpliwości i dobrze, tak ma właśnie być. A teraz czas do biura już, bo jakoś tu jest zimno w tym moim Białymstoku. Jedziemy do biura. Dzisiaj zaczynam od, e, dzwonki z Magdą, z którą będziemy opracowywali nową strategię reklamową, ponieważ aktualna nasza zupełnie nie działa. Niestety, jak pokazywałem wcześniej, Facebook daje dupy. Jak rozmawiam z ludźmi, którzy zajmują się reklamami na Facebooku, to niestety jest potwierdzenie, że teraz jest taki czas, że Facebook po prostu nie dostarcza, jeśli chodzi o reklamy, co jest smutne, ale za to wykupiłem reklamy na Wykopie, <laughs> wykupiłem reklamy na for programmers kropka net i dzisiaj będę klikał reklamy na Twitterze, robił kolejne podejście oraz na takim portalu programistycznym Stack Overflow.
A jeszcze z tematów promocyjnych mieliśmy dogadaną reklamę drukowaną w jedynym, w czym w największym drukowanym magazynie dla programistów w Polsce, czyli Programista Magazyn. No teraz wiadomo, jak to jest z tymi drukowanymi czymkolwiek. Ten magazyn, jeśli się w ogóle ukaże, to później, więc w ramach takiej współpracy wczoraj puścili na sociale informacje o D N A zamiast tylko zamiast reklamy w magazynie drukowanym i też jutro wyjdzie do ich bazy mailingowej mailing informujący o D N A. Aż się zasapałem, tyle słów nie wypowiedziałem chyba jeszcze nigdy z samego rana, ale dobrze, nakręcacie mnie do działania. Już w biurze z Magdą pogadane, no robimy co możemy. Magda teraz ma zadanie takie najważniejsze, swój najlepszy na świecie, niczego lepszego w internecie w tym roku jeszcze nie było, swój najlepszy na świecie obrazek dostosować do nowych reklam, bo on się świetnie klikał, ale nie w tym celu co trzeba. Teraz będziemy podkreślać, że D N A to nie tylko wiadomości techniczne, ale także informacje na temat komunikacji z biznesem, co jest niesamowicie ważne. I taki oto tutaj obrazek będzie to promował. Najlepsze, co? A by the way, co się dzisiaj stało? Pół bani pękło. Przepięknie. Zaraz mam telefon w sprawie niezwiązanej z D N A, ale zanim to nastąpi, to sobie poodpowiadam na maile, które pewnie przyszły w odpowiedzi na mailing, tylko to już w mojej gawrze, w mojej norze. A potem popatrzymy na ten mail, który wysłałem rano i porozmawiamy sobie między innymi o cenach. Telefony pozałatwiane, teraz mam kilka godzin na robienie tego, co mam zrobić, czyli na sprzedaż. Kawusia tu pomoże. Zobaczmy najpierw maila, którego miałem pokazać. Mailing wysłany dzisiaj rano o temacie, że D N A ruszyło, zapisy trwają i bonusowo jeszcze coś jest o testach i architekturze i obowiązkowo płomień oczywiście, nie? Widać, że już pięćdziesiąt osób się wypisało, ale jak mówiłem wcześniej, to dobrze, a nie źle. Podczas sprzedaży D N A w ubiegłym tygodniu brakowało, tylko świadomie brakowało, brakowało jednego dość ważnego podczas sprzedaży i marketingu elementu, czyli informacji, dlaczego warto kupić właśnie, dokładnie teraz. Dlaczego teraz, a nie za tydzień na przykład? Dlaczego teraz? Tego nie komunikowałem, bo nie było właściwie takiego powodu. Taki powód jest dopiero od dziś, bo dziś D N A startuje i kto dołączy do D N A dziś, ma materiały już dziś. Jak ktoś dołączył w ubiegłym tygodniu, to musiał i tak czekać do dziś, bo dziś startują pierwsze lekcje. Ta aktualna sprzedaż, która właśnie teraz trwa, ona jest nieco inna niż wszystkie poprzednie, ona jest taka delikatniejsza może, powiem, bo rozumiem sytuację, która teraz się dzieje, rozumiem obawy z nią związane i sam zresztą je też poniekąd podzielam. Jednak dziś pojawił się właśnie argument, dlaczego warto dołączyć do D N A właśnie dziś, właśnie teraz. No i to jest pierwsza informacja w dzisiejszym mailu, że właśnie kilka godzin temu ruszyła druga edycja i kto dołączy teraz, ten ma od razu dostęp teraz. Dodatkowo jest informacja o tym, że już pół bańki pękło. To jest ważny tak zwany social proof, czyli że dużo osób nam już zaufało. Jest informacja oczywiście o tym, że gwarancja zwrotu, tak jak mówiłem, to zawsze jest pokazane. Plus kilka linków. Wideo do wywiadu z, z absolwentami, tu link bezpośrednio do koszyka, jest cena.
I dodatkowo jeszcze jedno do obejrzenia wideo plus opinia. Więc taka informacja, że faktycznie warto teraz, a dlaczego warto teraz, że inni też chwalą. Potem informacja o tym, że dziś pojawił się podcast. Tydzień temu nagrywaliśmy podcast z Kubą Pilimonem, z jednym z mentorów. Pokazywałem na vlogu, że ciężko nam się nagrywało, obaj mieliśmy trochę głowy zryte całą tą sytuacją, która się teraz dzieje, ale odcinek wyszedł bardzo fajny. No i właśnie dziś informacja o tym, że jest do posłuchania nowy odcinek DevTalk. Plus na koniec przypomnienie jeszcze o dwóch lekcjach demo, które można sobie obejrzeć z pozostałymi dwoma mentorami. Plus dodatkowo, no jeszcze jedno zachęcenie, chodź, chodź, Flabbershaj. Informacja o tym, że na naszym Slacku D N A jest już prawie trzy tysiące osób. I odpisz. Zawsze, jak masz jakiekolwiek wątpliwości, odpisz mi. I że taniej nie będzie, bo nie będzie. A jeszcze ciekawostka w temacie Vimeo. <laughs> Przypomniało mi się teraz. <clears throat> Mówiłem wcześniej, że Vimeo się do mnie zgłosiło, że ja za dużo transferów zużywam. I faktycznie ja płacę jakieś śmieszne pieniądze, chyba siedemset złotych rocznie za pakiet, jakoś bardzo niewiele. I się Vimeo do mnie zgłosiło, że moje konto jest w top jeden procent na świecie, jeśli chodzi o zużycie. I mi się wydawało to jakieś absurdalne, że ileś tam gigabajtów zużywane transferów top jeden procent na świecie, a się okazało, że to nie jest ileś tam gigabajtów, tylko to są prawie cztery terabajty transferu miesięcznie. Więc będzie podwyżka z siedmiuset złotych rocznie, czy coś koło tego, do czterech tysięcy dolarów rocznie za hosting wideo. No ale cóż, yy, usługa jest całkiem okej, więc no, pójdę w to. Mieliśmy, moi drodzy, porozmawiać sobie jeszcze o cenach. E, otóż D N A kosztuje tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus V A T teraz i zawsze będzie tylko drożej. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć plus V A T, prawie dwa i pół tysiąca złotych brutto. Czy to dużo, czy to mało? Z jednej strony ciężko powiedzieć. Z drugiej strony, no kurde, <laughs> w chuj dużo. Nic nie kosztuje tyle w polskim I T, żaden produkt online nie kosztuje tak dużo. Dlatego też nasze, na szczęście, jest najlepsze. Ja, tak jak już mówiłem, obserwuję dużo różnych akcji marketingowych w Polsce, w I T, ale też nie tylko. Nie podoba mi się takie bagatelizowanie tych cen. Ktoś przedstawia swój produkt, swoją ofertę, potem daje cenę i mówi, że to jest tanio. Ja przy D N A nie powiem, że to jest tanio, bo to nie jest tanio. dwa i pół tysiąca to nie jest tak, że nawet programiści, którzy zarabiają powiedzmy dychę, czy piętnaście, czy nawet może dwadzieścia tysięcy, to nie jest tak, że idą sobie po mieszkaniu i nagle się potykają, kurde, o worki ze złotem, a to ja jeden wydam na D N A, bo za dużo mam, już mi się nie mieści. No nie, dwa i pół tysiąca to jest kasa, o której każdy myśli. Ja teraz zarabiam strasznie dużo, ale przed wydaniem dwóch i pół tysięcy też się zastanawiam. Z tym, że ja mam taką strategię, że ja nie konkuruję ceną. Moje produkty, które ja oferuję, są po prostu najlepsze, więc one mogą być najdroższe. One mogą kosztować dużo, bo są bardzo dobre. Tak jak kiedyś robił Apple, miał wszystko drogie i miał dobre. Teraz ma drogie. E, tak jak ja mam wszystko drogie, ale mam też dobre. Z tym, że nie zawsze tak było i przestrzegam przed podejściem takim, że wszystko u mnie musi być najdroższe, bo ktoś, e, gdzieś tam na jakimś webinarze powiedział, że lepiej mieć klientów premium niż klientów niepremium. Oczywiście, że lepiej. Z tym, że lepiej mieć trzy tysiące klientów niepremium niż trzech Premium. Tak mi się wydaje. A tobie? I pojawiają się czasami produkty, które ja jestem aż sam w szoku, że mają po tych dziesięciu, kilkunastu, dwudziestu, trzydziestu klientów, bo to są produkty no nie premium po prostu. W danej obszarze, w danej dziedzinie one nie mogą być premium, oferując to, co oferują, a są sprzedawane za na przykład pięć, sześć, siedem stów. I ja jestem w szoku, że to ludzie kupują. To oznacza chyba tylko tyle, że ludzie mają po prostu za dużo kasy. I zwykle, gdy autor takiego przedsięwzięcia zadaje gdzieś pytanie, dlaczego mam tylko dziesięć, dwudziestu, trzydziestu klientów, bardzo często moja odpowiedź jest publicznie udzielana, bo to jest po prostu za drogie. Oczywiście, że fajnie mieć produkt drogi, ale trzeba też wiedzieć, co za nim idzie. I coś ja, coś ja dla Was tutaj pokażę. Jest coś takiego jak kurs Gita. To jest moje pierwsze szkolenie online, mój pierwszy, to właściwie jest kurs po prostu, kurs online, który nagrałem z dwa lata temu. I on jest, ma ponad trzy tysiące klientów, teraz pewnie już bliżej czterech tysięcy nawet. I ten kurs kosztuje sobie, słuchajcie, w moim sklepie pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sześć stówek za kurs Gita. Co to jest Git, to nie będę wchodził, do nieprogramistów to nie ma znaczenia. W każdym razie sprzedanie czegoś takiego za sześć stów jeszcze trzy lata temu byłoby całkowicie, absolutnie niemożliwe. Teraz, w takiej nawet cenie, ten kurs się sprzedaje. A jak ostatnio zrobiłem promkę na maila, wyłącznie na maila, na jedną dobę, obniżyłem cenę do dwustu czterdziestu dziewięciu złotych, to on w ciągu jednej doby przyniósł mi dwadzieścia tysięcy. Kurs Gita. Ale ile on kosztował kiedyś? Proces tworzenia, wydawania tego kursu Gita to do-, udokumentowany jest na moim vlogu z dwa tysiące osiemnastego chyba roku. Większość odcinków jest właśnie o tym, bo to totalnie mi nie szło. I jak finalnie po prawie pół roku, prawie pół roku go robiłem, po prawie pół roku go wypuściłem, puściłem sprzedaż za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto. Wtedy pojawiły się głosy, że Boże Święty, jak można coś takiego wypuścić tak tanio? On powinien to robić przecież drożej. On tyle kasy stracił. Ale potem się okazało, że to i tak zarobiło mi w sumie pół bani. Pół miliona z kursu Gita, w który właściwie nikt o zdrowych zmysłach nie wierzył, bo Git to jest narzędzie używane przez dziewięćdziesiąt procent programistów na świecie i Git to jest narzędzie, które ma dokumentację świetną w każdym języku, które ma darmowe tutoriale świetne w każdym języku. A ja wjechałem z produktem płatnym i się bardzo dobrze sprzedało. I to był mój pierwszy elektroniczny produkt online, pierwszy produkt mój po mojej ksio-, wydany rok po mojej książce Zawód Programista, która była moim wejściem takim w rynek własnych produktów. I to faktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to z jednej strony było tanio, z drugiej strony cała ta wiedza była gdzieś tam w internecie. Ale ja wtedy nauczyłem się właśnie marketingu, właśnie sprzedaży, właśnie pokazywania tej wartości, którą ja dostarczam za tą stówkę, niecałą. Cena była niska. Dzięki temu bardzo dużo osób to kupiło. Dzięki temu miałem zadowolonych tysiące klientów w moim sklepie już po pierwszym produkcie. A co robi zadowolony klient? Chętnie kupi kolejną rzecz, bo ma zaufanie, że będzie dobra.
I tak też się dzieje. Z każdym kolejnym produktem baza moich klientów jest coraz większa. Wczoraj padło zamówienie w moim sklepie, zamówienie numer dwadzieścia tysięcy. Mam bardzo dużo osób zadowolonych, którym mogę zaoferować kolejne rzeczy. I ta niska cena przy pierwszym produkcie była moim zdaniem bardzo dobrym posunięciem. Gdyby mój kurs Gita od początku kosztował pięć stów, to kupiłoby go bardzo mało osób i wcale bym się zresztą nie dziwił, więc nie zrobiłoby się głośno o moich inicjatywach, nie byłoby tak dużych pieniędzy z każdego po kolei projektu, więc teraz nie mógłbym sprzedawać D N A po prawie dwa i pół tysiąca. To był krok po kroku, latami budowany cały proces i warto się zastanowić nad czymś takim, co mówiłem już wielokrotnie w tym vlogu, jak strategia, tfu, jak yy, teoria gier. Jest taka książka Thinking Strategically. Gra może być albo skończona, albo nieskończona. Gra skończona polega na tym, by wygrać. Gra nieskończona polega na tym, by kontynuować grę. Ja gram w biznesie moim w grę nieskończoną. I ta niska cena na początku powoduje, że ta gra się cały czas toczy i to toczy się coraz fajniej. Nie chodzi o to, żeby na jednym produkcie, szczególnie pierwszym, się jak najwięcej nazarabiać i potem co? Koniec? Bez sensu. Więc cena niższa nie jest wcale niczym złym, bo szczególnie na początku powinno nam zależeć na jak największej bazie zadowolonych klientów. A że ja to jeszcze potem nieskromnie mówiąc genialnie przekułem w biznes wydawniczy, czyli że nadal ja sprzedaję, tylko że nie ja tworzę i to super pykło, no to to już jakieś zrządzenie losu i łaska spadła na mnie, na autorów i na klientów, ponieważ są też z tego bardzo zadowoleni. Więc o tak oto właśnie wygląda. I do roboty. Ale te nasze spotkania tutaj są o tyle ciekawe, że ja sam nie wiem, co się podczas nich wydarzy. Otóż teraz wrzutka taka mała, znów można powiedzieć mentalna. Dużo osób pyta i to faktycznie jest coraz bardziej masowe zjawisko. Może to ta sytuacja z tego to, to, to powoduje, a może to faktycznie ta cena ponad dwa tysiące. Sporo osób pyta o płatność w ratach. I ja zawsze każdemu odpisuję, że nie ma u mnie możliwości płatności ratalnych, ponieważ, i to jest moje głębokie przekonanie, i na to też muszą godzić się autorzy, którzy ze mną współpracują, ostatnie, czego bym chciał, to żeby ktoś się zadłużał, by zostawić u mnie kasę. A raty to, może sobie z tego nie każdy zdaje sprawę, raty to też dług. Więc jeśli kogoś nie stać, to ja nie namawiam, mogę wypisać z listy i już. Ale rat nie ma. Mimo tego, że to pewnie sporo kasy na stole zostaje. To samo, dokładnie to samo dotyczy jakichkolwiek kodów rabatowych, jakichkolwiek zniżek, jakichkolwiek negocjacji. Nie ma tego i już. Cena jest jedna i koniec. Dla wszystkich taka sama. Wyjątkiem są firmy, które kupują minimum dziesięć dostępów naraz, więc jak firma wydaje u nas dwadzieścia pięć koła, to jeden dostęp dostaje gratis. Tutaj też zdarzają się podejścia na przykład, że a ja kupuję dziewięć dostępów, a nie dziesięć, czy mogę też liczyć na dziesięcioprocentowy rabat? Nie.
Jest jedna zasada, jest prosta zasada. Do każdych dziesięciu dostępów dorzucamy jeden gratis i tyle, niezależnie od tego, jak duże są zamówienia. Jedyny wyjątek, jaki zrobiliśmy kiedykolwiek, to chyba mówiłem już o tym, zamówienie, które było na siedemset tysięcy złotych. Jeśli ktoś wykłada u nas ponad pół bańki, to tak, może liczyć na indywidualne podejście i jakieś negocjacje, ale nie przy dziesięciu, dwudziestu czy nawet stu dostępach. I to jest napisane wyraźnie w F A Q. By the way, zachęcam, żeby wejść na droga nowoczesnego architekta kropka p l ukośnik F A Q. Tu jest dużo pytań, które można nawet do siebie skopiować. I tu jest, czy są kody rabatowe? Nie ma. No i to jest znowu to samo. Prawdopodobnie wiele kasy przez to zostaje na stole, ale trudno. Rules are rules. I to nie jest najbardziej jeszcze restrykcyjna zasada w, w całym procesie sprzedaży. O najbardziej restrykcyjnej porozmawiamy sobie ostatniego dnia na sam koniec. Natomiast jeśli chodzi o takie jakieś rabaty, negocjacje i tak dalej, ktoś na przykład napisał mi w mailu, że dwa i pół tysiąca to za dużo, że on mógłby dać za to pięć stów. No to jakby w mordę nam dał, tak bez kitu. To jeszcze tak gwoli wyjaśnienia, bo mogą pojawić się pytania, czy wszyscy to rozumieją i czy wszyscy akceptują to, że mamy takie twarde zasady, których nigdy nie łamiemy. Otóż nie, oczywiście, że nie wszyscy. Część osób się obraża, część firm się obraża, ale trudno. Taki life. Każdemu nie dogodzisz, a jak się ma swoje proste zasady, jest ich tylko kilka, bardzo łatwo ich, jest ich przestrzegać, godząc się z konsekwencjami, że nie każdemu muszą się podobać i to jest okej. Zmiana środowiska, czyli z pokoju do pokoju. Sobie teraz opędzluję, opędzluję sobie <laughs> a, a, awokadko, odpowiadając na pytanie Jakuba Cyrana. Dzięki, Kuba, za tyle fajnych pytań. Kuba napisał, oj, chyba z kilkanaście pytań pod poprzednimi filmikami i na wszystkie odpowiem, ale nie na wszystkie teraz. Teraz na jedno. Pytanie jest złożone i brzmi, czy kolejne edycje D N A są uzależnione od powodzenia tej aktualnej i czy milion przychodu z tej edycji to będzie sukces i czy mentorzy mniej pracują po udanym wydaniu D N A, bo przecież jest już tyle kasy i mogą pracować mniej. Więc kolejna edycja D N A, nie wiadomo czy będzie, to wymaga strasznie dużo zaangażowania ze strony mentorów, nie tylko nagranie materiału, ale także opieka nad wszystkimi ludźmi, nad wszystkimi uczestnikami potem na Slacku. To zajmuje strasznie dużo czasu i to nie tylko w D N A, ale także w każdym kolejnym programie. I nie wiadomo po prostu, czy będą mieli chęci i możliwości robić to po raz kolejny i kolejny i kolejny i kolejny, żeby to się po prostu nie stało nudne. Czy aktualny wynik tej edycji wpłynie na ewentualne potem sprzedaże przyszłe? Nie wiem w sumie, na razie za bardzo nad tym nie dumam, nie wiem jak oni, ale chyba też za bardzo nie dumają. Skupiamy się po prostu na tu i teraz, bo co będzie w przyszłości tego, co już teraz wiemy, nie wiadomo. Czy milion będzie świadczył o sukcesie tej edycji? To nawet nie będę w sumie na to za bardzo odpowiadał. Wyobraźcie sobie te nagłówki. W czasie szalejącej epidemii w dziesięć dni zarobili bańkę i narzekają, że mało. <laughs> No, no nie, no bez przesady. Ale Raczej będzie, bo już do sześciuset się zbliżamy dzisiaj. Też tak związane z kasą, a jeśli ktoś by nie wiedział, to mam taki deal, że jak z kimś coś tak partnersko wydaję, w tym przypadku z chłopakami trzema D N A, dzielimy się kasą porówno na czterech. I zyski, i koszty. Jeśli wydaję z Korsanem, wydawaliśmy program nauki frontendu, to dzieliliśmy się na pół. Z Damianem program baz danych zarobił ponad półtora miliona, podzieliliśmy się na pół. Dzielimy się na równo i negocjacje trwają jakieś trzy sekundy. Nie lubię o tym gadać, nie lubię w ogóle na tym się za bardzo skupiać, bo czy pracują mniej przez to? Z tego co wiem, to raczej nie, bo ja pracuję z ludźmi, ja współpracuję z ludźmi, którzy robią to, co kochają po prostu, a kasa jest tylko tłem do tego wszystkiego, efektem ubocznym, który fajnie jak jest, ale to nie ona jest celem samym w sobie. I ci ludzie, tak samo jak i ja, robiliby to samo, mając nawet miliard na koncie. I z takimi ludźmi się super pracuje, bo łączy nas właśnie to, że nie robimy tego tylko dla kasy, a robimy to dlatego, że, że to jest coś, co chcemy bardzo robić. O, mam. W ciągu ostatnich trzech lat zjadłem chyba z cztery tony awokado i dalej go nie lubię. E, polecam. Dzień sprzedażowy trwa sobie w najlepsze, jest po trzynastej. O trzynastej równo nastąpiła premiera kolejnej lekcji demo, drugiej z trzech. Premierę na YouTubie. Ogląda dwadzieścia kilka osób, ale, ale, <clears throat> ale to nie dziwne, bo to nie było w żaden sposób ogłaszane, w żaden sposób promowane, tylko poszło info na social, ale godzinkę temu. I no i już, ale to nie, nie musi dużo osób oglądać, musi dużo osób zobaczyć informację o tym, że D N A cały czas jest i o tym po prostu pamiętać. A ludzie pamiętają, bo kolejny taki nasz mały milestone, można powiedzieć, został osiągnięty, przekroczony pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Więc jak na taki, taki suchy okres, że tak się wyrażę nieładnie, pięćdziesiąt tysięcy dziennie, a dopiero połowa dnia, to też dobry wynik. No to jest, słuchajcie, znak czasów. W poniedziałki o trzynastej trzydzieści, więc za osiem minut mam terapię u pani psycholog, więc muszę się ubrać i iść. To się ubrałem i idę. Znak czasów, bo dziś po raz pierwszy i nie wiem, czy nie ostatni, będziemy mieli terapię przez Skype'a. Coś to czarno to widzę, nie wiem, czy nie będę w ogóle tego anulował, jeśli to ma być tak przez Skype'a, bo terapia zdalna nie wydaje się dla mnie jakaś tam super rozwiązaniem, ale zobaczymy. Ale ciekawostka, jeszcze przed terapią chciałem wyklikać reklamy na Twitterze, znowu się nie udało, próbowałem na dwa sposoby i po prostu to nie idzie, to jest jakieś lewe. A jeszcze chciałem wyklikać reklamę na Stack Overflow, to taki największy, największy portal dla programistów na świecie, tam wchodzą wszyscy programiści, więc idealne miejsce na reklamy, ale jak się okazuje, żeby być reklamodawcą na, na Stack Overflow trzeba minimum dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie tam wydawać. Co na chwilę obecną? Na chwilę obecną nie będę. <laughs> ale, ale dobry myk, dobry myk. Może kiedyś tam wrócę. No, nie, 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 nie jestem przekonany. Terapia przez Skype'a jakoś takie mega krępujące. Ot, kolejny call. Dla mnie się nie podoba. Ech ty wirusie, kurde, napsuł nawet to.
Mam jeszcze dwie rzeczy dzisiaj do zrobienia przed wyjściem z biura i mam nadzieję, że zrobię obie w jakieś czterdzieści minut, żeby tak sensownie być w domku w moich dziewczyn. Czyli muszę napisać mailing na jutro rano, a co w nim będzie, to pokażę jutro. Oraz no, muszę napisać treść maila, która będzie wysłana do czytelników, do subskrybentów listy mailowej magazynu Programista, bo ten mailing też wyjdzie, no mam nadzieję, że jutro. By the way, zobaczcie, jakie mądre tutaj są rzeczy napisane. Kto jeszcze nie widział mojego setupu tapetowego, proszę bardzo. To jest mądre, a to jeszcze bardziej mądrzejsze, bardziej, o wiele bardziej, oto najmądrzejsze. Właśnie rozmawiałem z kolejną firmą i kolejnych dwunastu programistów dołączy do D N A. To w sumie już dzisiaj chyba samych firmowych zamówień będzie na pięćdziesiąt sztuk. Bardzo dobrze, a dopiero tydzień się zaczyna, jeszcze pięć dni przed nami. Jest za chwilkę godzina piętnasta i będę się żegnał z tobą, bo na dzisiaj aktywności żadnych takich internetowych nie mamy już zaplanowanych. Teraz po prostu będę siedział, pisał maile, odpisywał na maile, ewentualnie dzwonił telefonowo, telefonicznie gdzieś tam. Bardzo zachęcam jeszcze raz do zadawania jak największej liczby pytań w dyskusjach pod tym odcinkiem, w komentarzach, gdzie będę odpisywał ja i mam nadzieję, że nie tylko ja. Te pytania również spisuję sobie i zrobimy sobie jakieś Q and A, czy jakieś podsumowanie, może jakiegoś live'a, jak zakończymy, więc cokolwiek masz do przekazania, to przekazuj w dole, na dole w komentarzach, w swoich uwagach i zadawaj jak najwięcej pytań. Na jedno z nich jeszcze teraz od razu odpowiem. Pytanie brzmiało mniej więcej tak, troszkę je sparafrazuję, jakich używamy jeszcze internetowych standardów czy narzędzi do śledzenia lajków, konwersji i takich innych rzeczy. Czy używamy na przykład U T M-ów i potem je analizujemy? Odpowiedź brzmi, że używamy gdzieniegdzie U T M-ów, wstawiamy je w linkach, ale tylko gdzieniegdzie. Widziałem, że Magda bardzo porządnie podeszła do tematu i w reklamach je mamy. W tych wykupionych reklamach na Wykopie i na For Programmers też te U T M-y wstawiłem, z tym, że nie bardzo je analizujemy. Analiza takich mechanizmów, ona pewnie może być całkiem fajna, choć nie wiem dla kogo mi się wydaje straszliwie nudna, bo próbowaliśmy kiedyś to robić i nie ma chętnych w zespole, ale to też służy do tego, żeby zrobić jakąś optymalizację. A my w sumie na razie nie skupiamy się na tym, żeby optymalizować, tylko po prostu jesteśmy wszędzie, jesteśmy jak najszerzej, jak najwięcej wszędzie i tu jakakolwiek optymalizacja nawet nie była jakoś, nie byłaby jakoś zbyt nieopłacalna, bo jak mówiłem o tych różnych reklamach w różnych miejscach, to poza Facebookiem właściwie jeden zakup z danego źródła daje już nam zysk, więc możemy po prostu to zrobić, nawet nie wnikając za bardzo, czy to faktycznie działa, czy nie działa, bo to nie są jakieś wielkie pieniądze. Wyjątkiem byłoby to, co pokazałem Stack Overflow, dziesięć tysięcy dolców miesięcznie, no ale to jeszcze nie jesteśmy tam. Analiza i optymalizacja jakiejś tam konwersji i tak dalej, mi się wydaje, że to może mieć na pewno jakieś bardzo duże zastosowanie, tylko przy jakichś takich trochę innych biznesach z, nie wiem, o wiele większym ruchem, czy większymi tymi wszystkimi liczbami poza, poza samym przychodem. I to dla mnie jest taki dylemat jak oszczędzanie versus zarabianie. Skupiam się na zarabianiu, nie na oszczędzaniu. Tak samo tutaj skupiam się na tym, żeby po prostu być wszędzie z tymi swoimi działaniami, a nie żeby wydać na nie jak najmniej. O, to chyba tak dobra będzie na koniec y, analogia do mojej strategii aktualnej biznesowej.
Więc dziękuję za Twoją uwagę dzisiejszą. Ja sobie wezmę y, supla, żeby być zdrowym. O! I to tyle na dziś. Widzimy się jutro. Jeszcze raz zachęcam do pytań. Na wszystkie czytam, na wszystkie odpowiadam i będzie tego jeszcze więcej. A jutro mailing, D N A, lunch i jakieś różne inne jeszcze ciekawe atrakcje. Zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień. Dzięki za uwagę. Widzimy się jutro. Na razie i cześć.